Wznawiam obrady. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu trzynastego porządku dziennego. Sprawozdanie z działalności Najwyższej Izby Kontroli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wraz z opinią Komisji do Spraw Kontroli Państwowej, druk czterysta osiemdziesiąt trzy i pięćset sześćdziesiąt sześć. Proszę prezesa Najwyższej Izby Kontroli, pana Mariana Banasia, o przedstawienie sprawozdania. Zapraszam, panie prezesie.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Wypełniając konstytucyjny obowiązek, przedstawiam Wysokiej Izbie sprawozdanie z działalności Najwyższej Izby Kontroli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Sprawozdanie zostało zatwierdzone przez Kolegium Najwyższej Izby Kontroli. Zostało pozytywnie zaopiniowane przez zdecydowaną większość komisji sejmowych, w tym Komisję do Spraw Kontroli Państwowej. Sprawozdanie w syntetycznym ujęciu ukazuje najważniejsze ustalenia kontroli i wnioski formułowane na ich podstawie przez N I K. Zawiera informacje o współpracy N I K z Sejmem i innymi instytucjami państwa oraz społeczeństwem. Przedstawia działalność prezesa i pracę Kolegium N I K. Ukazuje informacje o wykonaniu budżetu Najwyższej Izby Kontroli oraz pracownikach i organizacji wewnętrznej N I K. Relacjonuje też współpracę z najwyższymi organami kontroli innych państw i organizacjami międzynarodowymi. Najwyższa Izba Kontroli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zakończyła sto dziewięćdziesiąt jeden kontroli, w tym kontrolę wykonania budżetu państwa u dysponentów części budżetowych oraz jednostkach bezpośrednio wykorzystujących środki publiczne. Zrealizowaliśmy sto sześć tematów kontroli doraźnych, które są wyrazem szybkiej reakcji N I K na sygnały o nieprawidłowościach. Kontrolerzy N I K skontrolowali tysiąc pięćset siedem podmiotów. Finanse i sprawozdawcze skutki nieprawidłowości ujawnione w wyniku kontroli to rekordowe pięćdziesiąt dwa miliardy osiemset milionów złotych. Najwyższa Izba Kontroli zgłosiła ponad pięć tysięcy dwieście wniosków pokontrolnych i aż osiemdziesiąt trzy wnioski postulujące zmiany legislacyjne. Niestety nie wszystkie wnioski pokontrolne N I K są zrealizowane. Wysoka Izbo! Priorytetem strategicznym przyjętym w N I K było zapewnienie bezpieczeństwa narodowego. W ponad czterdziestu procent kontroli uwzględniono zadanie sprawdzenia zdolności państwa do reagowania na potencjalne niebezpieczeństwa zarówno w sferze cywilnej, jak i wojskowej. W tym obszarze N I K skontrolowała między innymi proces przygotowania Sił Zbrojnych R P do przyjęcia na wyposażenie samolotu F trzydzieści pięć, Pozyskanie i wdrożenie na potrzeby Sił Zbrojnych R P bezzałogowego, bezzałogowego systemu rozpoznawczo-uderzeniowego średniego zasięgu zakupionego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tworzenie w Siłach Zbrojnych R P wymagań dla pozyskiwanych z rynku produktów gotowych. Zabezpieczenie potrzeb szkoleniowych jednostek wojsk lądowych w ośrodkach i centrach szkolenia poligonowego. Przygotowanie państwa na zagrożenia hybrydowe. Zapewnienie obywatelom miejsc schronienia w budowlach ochronnych na wypadek wystąpienia zagrożenia. Integracji obrazu rozpoznanej przestrzeni powietrznej w wymiarze narodowym i sojuszniczym. Działania państwa w związku z incydentem z dnia szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku dotyczącym odnalezienia koło Bydgoszczy szczątków niezidentyfikowanego obiektu wojskowego. Niewątpliwie ustalenia powyższych kontroli przyczyniły się do zapewnienia bezpieczeństwa obywateli i państwa. Wpłynęły także na wzmocnienie systemu obrony powietrznego kraju. Z przyczyn oczywistych nie mogę jednak Państwu podzielić się z najważniejszymi wynikami przedmiotowej kontroli. Wysoka Izbo, zapewnienie bezpieczeństwa państwa to także obszar spraw wewnętrznych. Najwyższa Izba Kontroli przeprowadziła kontrolę, która miała na celu dokonanie obiektywnej oceny funkcjonujących mechanizmów nadzoru nad działalnością służb specjalnych, a także wypracowanie propozycji służących wzmocnieniu ochrony prawa i wolności obywatelskich przy jednoczesnym zagwarantowaniu uprawnień służb specjalnych niezbędnych dla obrony interesów Rzeczypospolitej Polskiej i bezpieczeństwa obywateli. Ze względu na bezpieczeństwo państwa i charakter przedmiotowej kontroli pełna treść informacji o jej wynikach została przekazana najważniejszym osobom w państwie. Można z całą odpowiedzialnością podkreślić, że zasadnicze konkluzje sprowadzały się do stwierdzenia, iż osoby kierujące służbami dowolnie definiowały zadania podległych informacji oraz uznaniowo mogły decydować, czy i jakie informacje przekażą organom nadzoru i kontroli na temat realizacji tych zadań. Innymi słowy, to szefowie służb specjalnych sami decydowali o tym, z jakimi informacjami niejawnymi będą mogli się zapoznać, na przykład prezes Rady Ministrów czy minister Obrony Narodowej. Może to stwarzać ryzyko, że nie wszystkie ważne dla bezpieczeństwa państwa informacje zostaną przekazane właściwym organom. Ponadto wynikający z przepisów system nadzoru nad służbami zastępowano między innymi bezpośrednimi, nieformalnymi spotkaniami i ustnymi dyspozycjami wydawanymi szefom poszczególnych służb oraz innym organom nadzoru przez ówczesnego ministra koordynatora służb specjalnych. W ocenie N I K ingerencja w prawa oraz wolności człowieka i obywatela nie może być realizowana w drodze doraźnych i nieudokumentowanych działań. Należy takie działania zdecydowanie potępić jako sprzeciwne zasadom demokratycznego państwa prawa. Wysoki Sejmie, Zaobserwowaliśmy brak jawnych i przejrzystych procedur, nieefektywne gospodarowanie środkami publicznymi, występowanie mechanizmów korupcjogennych, dowolność postępowania, konflikty interesów, brak jawności postępowania, słabość i brak kontroli. W kilkanaście sekund decydowano o przyznawaniu wielomilionowych środków rządowych, funduszy wyłącznie dla wybranych beneficjentów w tak zwanych naborach konkursowych. Tym samym faworyzowano podmioty bliskie politycznie władzy centralnej. Nieudolnie szacowano liczby dawek szczepionek. Doprowadziło to do ich przeterminowania, a następnie utylizacji ponad trzynastu milionów dawek. Ich łączna wartość to prawie miliard złotych. Z powodu braku nadzoru nad przechowywaniem i dystrybucją szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście podano pacjentom ponad sto siedemnaście tysięcy dawek szczepionek ze stwierdzonymi wadami jakościowymi. Niegospodarnie wydatkowano dziesiątki milionów złotych na niekompletne i niesprawne respiratory. Nieodpowiedzialnie powierzono zakup środków ochrony indywidualnej, między innymi maseczek, podmiotom, które zajmowały się głównie importem z Chin akcesoriów kosmetycznych służących do makijażu. Wbrew wszelkim rekomendacjom i bez żadnych planów oraz analiz utworzono czternaście szpitali tymczasowych za ponad sześćset milionów złotych. To nie recenzje, proszę Państwa, lecz wyniki najważniejszych kontroli N I K dotyczących walki z pandemią i jej skutkami. W tym miejscu wyrażam podziękowania wszystkim lekarzom, pielęgniarkom, ratownikom medycznym i całemu personelowi medycznemu. Oni jako jedyni sprostali wyzwaniom związanym z walką z pandemią COVID dziewiętnaście. Wysoka Izbo, kolejna ważna kontrola odnosiła się do problematyki funkcjonowania Krajowej Administracji Skarbowej. Jej celem było ustalenie, czy wprowadzone rozwiązania w zakresie organizacji i zarządzania kadrami przyczynią się do poprawy wykonania zadań przez Służbę Celno-Skarbową. K A S, której byłem założycielem, miała za zadanie przede wszystkim troskę o bezpieczeństwo finansowe Rzeczypospolitej Polskiej. Niestety okazało się, że była ona zarządzana przez osoby, którym bardziej zależało na własnych karierach niż na realizacji powierzonej im misji. Przypomnę jedynie, że jeden z szefów K A S awansował o osiem stopni w rekordowo krótkim czasie. Zamiast szesnastu lat zajęło mu to zaledwie szesnaście miesięcy. Nie tak wyobrażałem sobie tę ważną dla mojego serca instytucję, którą w dwa tysiące dziewiętnastym roku pozostawiałem w doskonałej kondycji organizacyjnej. W dodatku z rekordowym wynikiem pozyskania trzystu miliardów złotych dodatkowych środków do budżetu państwa, bez których trudno byłoby dziś wyobrazić sobie uruchomienie pro-, programów socjalnych takich jak osiemset plus.
Nie zakończyły się sukcesem zmiany systemowe w ramach tak zwanego Polskiego Ładu. Jak wykazała kontrola, nierzetelnie przygotowano zmiany podatkowe w ramach Polskiego Ładu oraz tarcz antyinflacyjnych. Reforma objęta swym zakresem, objęła swym zakresem dwadzieścia pięć milionów osób. Uchwalone przepisy wymagały natychmiastowych, szerokich działań naprawczych. Za skandaliczne i sprzeczne z konstytucyjną zasadą demokratycznego państwa prawa, wynikające z zasady zaufania do państwa, należało również uznać fakt, że projekt tak ważnej reformy podatkowej nowelizującej aż dwadzieścia cztery ustawy liczył wraz z uzasadnieniem ponad pięćset stron i wszedł w życie po zaledwie trzydziestu ośmiu dniach od jego ogłoszenia. Ważną kontrolą odnoszącą się do gospodarowania mieniem państwowym była kontrola dotycząca bezpieczeństwa paliwowego w sektorze naftowym. Trzeba stwierdzić, że P K N, P K N Orlen realizował proces połączenia z grupą Lotos bez właściwego nadzoru ze strony ministra aktywów państwowych. W efekcie Skarb Państwa utracił wpływ na kierunki sprzedaży około dwudziestu procent produktów wytworzonych w polskich rafineriach. Może to powodować problemy w zakresie pełnego pokrycia krajowego zapotrzebowania na te produkty. Ponadto P K N Orlen zbył aktywa grupy Lotos S A, w tym rafinerię gdańską, o co najmniej pięć miliardów poniżej szacowanej wartości ich wyceny. Jednocześnie ich nabywca, spółka Saudi Aramco, uzyskała bardzo mocną pozycję w rafinerii gdańskiej. Przede wszystkim prawo weta wobec kluczowych decyzji strategicznych w zakresie zarządzania tą spółką. W konsekwencji może to skutecznie sparaliżować kierunki rozwoju tej rafinerii. N I K stwierdziła również naruszenie zasad legalności, rzetelności, celowości lub gospodarności w wydatkach Telewizji Polskiej S A. W sposób szczególny zwracam Państwa uwagę na prowadzoną przez Telewizję Polską politykę kadrowo-płacową w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie sposób bowiem przejść obojętnie wobec tolerowania przez zarząd spółki praktyki łamania przez wybrane osoby zakazu konkurencji i zawierania umów na świadczenie usług o wartości kilku milionów złotych. Ale zaobserwowaliśmy także zjawisko zawierania umów cywilnoprawnych z dyrektorem jednej z jednostek organizacyjnych Telewizji Polskiej przez podwładnych tegoż dyrektora. W ocenie N I K błędna i wysoce nieodpowiedzialna była wypowiedź ministra rolnictwa i rozwoju wsi w mediach w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Apelował on o niesprzedawanie zboża i rzepaku przez polskich producentów rolnych. Było to jedną z przyczyn zwiększonego stanu zapasów zbóż i rzepaku, a w konsekwencji zwiększonego importu zbóż z Ukrainy. Sytuacja na rynku produktów rolnych, która wystąpiła w związku z nadmiernym importem zbóż i rzepaku z Ukrainy, ujawniła, że nie zostały opracowane żadne instrumenty w celu przeciwdziałania destabilizacji rynku rolnego. Kontrola dotycząca wsparcia finansowego samorządów wykazała dyskryminację dużych miast przy podziale środków przez rząd, Nierówne traktowanie samorządów oraz coraz większe uzależnienie ich finansów od decyzji rządu. Dochody własne samorządów były w coraz większym stopniu zastępowane dochodami transferowymi. Bardzo często miały one uznaniowy charakter i trafiały do tych grup samorządów, które z różnych względów były preferowane przez organy administracji rządowej. Za uzasadnione należy uznać pytanie, dlaczego Warszawa była konsekwentnie dyskryminowana lub wręcz pomijana przy podziale środków dla samorządów? Dlaczego w kancelarii ówczesnego prezesa Rady Ministrów opracowano mechanizm powodujący, że tylko Warszawa utraciła część dochodów? W latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego z tego tytułu stolica straciła niemal osiemset milionów złotych. Dlaczego nie sporządzono notatek służbowych ze spotkań z ówczesnym kierownictwem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i samym premierem, kiedy podejmowano decyzję o podziale kilkudziesięciu miliardów złotych pomiędzy samorządy? Dlaczego aż stu osiemnastu jednostek samorządu terytorialnego, w tym takie miasta jak Lublin, Gdynia, Sopot, Opole, Olsztyn, Ostrołęka, Tarnów czy Wałbrzych, nie otrzymały choćby jednej złotówki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych? Każda z tych jednostek złożyła przecież odpowiednie wnioski. Jako prezes Najwyższej Izby Kontroli stanowczo sprzeciwiam się praktyce centralnego dzielenia środków na zadania własne samorządów. Jest to sprzeczne z ideą decentralizacji, a w konsekwencji z ideą demokracji. Wysoki Sejmie, N I K jako pierwsza wskazywała na nieprawidłowości w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju oraz Funduszu Sprawiedliwości. Z naszych analiz jasno wynikało, że środki publiczne będące w dyspozycji tych podmiotów mogą być wydatkowane nieprawidłowo i niegospodarnie. Już w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku N I K rozpoczęła kontrolę doraźną pod tytułem Realizacja wybranych programów sektorowych przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. N I K stwierdziła wówczas, że N C B R nie w pełni wykorzystało potencjał programów sektorowych na rzecz rozwoju innowacyjności polskiej gospodarki. W wyniku tej kontroli N I K sformułowała siedem wniosków pokontrolnych, między innymi wnioski do N C B R o zapewnienie finansowania i realizacji konkursów zgodnie z dokumentacją programową, a także aby istotne dla gospodarki nowo otwierane programy branżowe były adekwatne do potrzeb gospodarki. Wnioski również pozostają do dzisiaj w trakcie realizacji. Natomiast w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku N I K rozpoczęła kontrolę udzielania i rozliczania środków z programu Bridge A L F realizowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. N I K zidentyfikowała prawie trzynaście milionów złotych wydatkowanych z naruszeniem prawa. N I K sformułowała szereg wniosków pokontrolnych. Postulowaliśmy między innymi zgłoszenie nieprawidłowości dotyczącej nienależnego wypłacenia środków w wysokości prawie dwóch milionów złotych do rejestru nieprawidłowości polegającej zgłoszeniu do Komisji Europejskiej. Wnioski N I K wciąż pozostają w trakcie realizacji. Następnie w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozpoczęliśmy badanie zlecania przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju analiz dotyczących statusów przedsiębiorstw. W latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego N C B R zleciło podmiotom zewnętrznym tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery płatne analizy. W związku z wysokością wydatkowanych kwot N I K sugerowała realizację analiz w innej, tańszej formule. I wreszcie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku N I K rozpoczęła kolejną kontrolę dotyczącą organizacji przyznawania środków w ramach konkursu Szybka Ścieżka Innowacyjne Cyfrowe realizowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Najwyższa Izba Kontroli stwierdziła liczne nieprawidłowości zarówno w procesie przygotowania i organizacji naboru wniosków o dofinansowanie, jak również na etapie wyboru projektów w konkursie. Kontrolerzy N I K wskazywali na brak transparentności działań, a także niezachowanie zasad rzetelności i bezstronności. Najwyższa Izba Kontroli przygotowała zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa dotyczące zarówno sprawy, jak i konkretnych osób. Prokuratura postawiła już kilku osobom zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, a także przyjmowania korzyści majątkowych i osobistych. Na reakcję państwa na ustalenie kontrolerów Najwyższej Izby Kontroli musieliśmy niestety czekać kilka lat. Kolejnym przykładem braku reakcji na sygnały N I K o nieprawidłowościach jest sprawa Funduszu Sprawiedliwości. Jego kontrolę N I K rozpoczęła w połowie dwa tysiące dwudziestego roku. Była to pierwsza kontrola przeprowadzona po zmianach legislacyjnych w dwa tysiące siedemnastym roku, modyfikujących w zasadniczy sposób zasady gospodarki finansowej tego funduszu. N I K już wówczas negatywnie oceniła działanie dysponenta Funduszu Sprawiedliwości. Negatywna ocena dotyczyła między innymi sposobu wykorzystania środków publicznych będących w jego dyspozycji. Gospodarka finansowa Funduszu Sprawiedliwości była prowadzona z naruszeniem nadrzędnych zasad finansów publicznych, to jest jawności oraz celowości oszczędności wydatków. N I K zwracała też uwagę na nieprawidłowości w zakresie zapewnienia właściwych uwarunkowań prawnych i organizacyjnych funkcjonowania Funduszu Sprawiedliwości. Od momentu wejścia w życie nowelizacji Kodeksu Karnego Wykonawczego w dwa tysiące siedemnastym roku sposób wykorzystania środków funduszu oraz działania jego dysponenta, ministra sprawiedliwości, były przedmiotem licznych uwag, a N I K identyfikowała nieprawidłowości w toku corocznych kontroli wykonania budżetu państwa. Przykładem jest zakup Pegasusa. Bowiem niezgodnie z przepisami prawa finansowano służby specjalne, to jest Centralne Biuro Antykorupcyjne. Niecelowo i niegospodarnie wspierano zadania przedstawiane jako działania służące przeciwdziałaniu przestępczości. Wątpliwości N I K wzbudziła również rozpoczęta w dwa tysiące dziewiętnastym roku bezprecedensowa aktywność medialna związana z promowaniem Funduszu Sprawiedliwości, a szczególnie dotyczyło to faktycznych celów kampanii i zakresu zaangażowanych środków. Na powyższych przykładach widać, że Najwyższa Izba Kontroli od lat konsekwentnie wskazuje na nieprawidłowości i zagrożenia funkcjonowania państwa, niezależnie kto, w tą, kto władzę w tym państwie sprawuje. Wysokiej Izbie pozostawiam ocenę braku reakcji odpowiednich instytucji, instytucji państwa na wskazywane przez N I K problemy i nieprawidłowości. A przykłady braku reakcji na nieprawidłowości i zawiadomienia do prokuratury można mnożyć. Działo się tak między innymi w zakresie kontroli wyborów kopertowych, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, Ministerstwa Aktywów Państwowych, Ministerstwa Zdrowia, Orlenu Energii, Elektrowni w Ostrołęce, Telewizji Polskiej, Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych, Krajowego Instytutu Mediów, Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Wysoki Sejmie, siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zwróciłem się do ministra sprawiedliwości prokuratora generalnego pana profesora Adama Bodnara z wnioskiem o objęcie nadzorem spraw zainicjowanych wniesieniem przez Najwyższą Izbę Kontroli zawiadomień o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. W sumie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku N I K złożyła sto osiemnaście zawiadomień do organów ścigania przestępstw lub wykroczeń, w tym osiemdziesiąt, osiemdziesiąt do prokuratury, a także sto osiem zawiadomień do rzeczników dyscypliny finansów publicznych. Przedmiotem zainteresowania Najwyższej Izby Kontroli były obszary mające decydujący wpływ na prawidłowe dysponowanie środkami publicznymi, zrównoważony rozwój kraju i poziom życia obywateli. W związku z przeprowadzonymi kontrolami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Najwyższa Izba Kontroli przedłożyła Sejmowi sto dziesięć dokumentów, w tym informacji o wynikach kontroli, a przedstawiciele N I K pięćset trzydzieści jeden razy uczestniczyli w pracach komisji sejmowych. Większość przesłanych Sejmowi informacji była prezentowana i omawiana podczas posiedzeń komisji sejmowych. Jednocześnie N I K, informując opinię publiczną o najważniejszych ustaleniach kontroli, zorganizowała siedemnaście konferencji prasowych. Zaprezentowano na nich wyniki kontroli dotyczących tworzenia i funkcjonowania szpitali tymczasowych, dodatków covidowych dla służb medycznych, działań podmiotów publicznych w związku z kryzysem ekologicznym na rzece Odrze czy przygotowania państwa na zagrożenia związane z działaniami hybrydowymi. N I K organizowała także panele ekspertów, między innymi na temat wsparcia psychologicznego i opieki psychiatrycznej dla dzieci i młodzieży. Byliśmy gospodarzem Europejskiej Konferencji Metodyków Najwyższych Organów Kontroli zrzeszonych w EUROSAI, na której omawiano kierunki i metody rozwoju kluczowych obszarów w działalności najwyższych organów kontroli. Najwyższa Izba Kontroli współdziałała także z wieloma organami kontroli działającymi w administracji rządowej i samorządzie terytorialnym. Cenna była możliwość zlecana kontroli organom wyspecjalizowanym w badaniu okresowych, okresowej problematyki. Zleciliśmy dwieście czterdzieści pięć takich kontroli. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był kolejnym, w którym Najwyższa Izba Kontroli może się pochwalić sukcesami na arenie międzynarodowej. Działalność międzynarodowa N I K wiązała się szczególnie z trzema obszarami: z audytem zewnętrznym organizacji międzynarodowych, aktywnością w organizacjach zrzeszających N O K na poziomie globalnym i europejskim oraz udzielaniem wsparcia rozwojowego innym najwyższym organom kontroli. Wybór N I K-u na audytora Interpolu to potwierdzenie bardzo silnej pozycji międzynarodowej N I K i uznanie dla profesjonalizmu jej kontrolerów.
Wysoki Sejmie, zespół kontrolerów i pracowników jednostek wspomagających proces kontrolny jest największym i niekwestionowanym kapitałem Najwyższej Izby Kontroli. Wiedza oraz kompetencje kontrolerów i pracowników skutkują trafnym wyborem obszarów do kontroli, a także wysokim poziomem merytorycznych prowadzonych kontroli. Kontrolerzy i pracownicy Najwyższej Izby Kontroli powinni być sprawiedliwie oceniani i doceniani, ale także należycie wynagradzani. Dlatego też w tym miejscu apeluję do Wysokiej Izby o pilną i konieczną zmianę sposobu dotychczasowego ustalania wynagrodzeń kontrolerów N I K. W przeciwnym wypadku N I K nie będzie mogła konkurować z sektorem prywatnym i innymi podmiotami w sektorze finansów publicznych, a tym samym pozyskiwać nowych, wykwalifikowanych pracowników. Kwestia jest o tyle istotna, że tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do N I K trafiło aż osiemdziesiąt sześć spraw zainicjowanych przez posłów, senatorów czy posłów do Parlamentu Europejskiego. Rozpoznanie tylu spraw wymaga podjęcia stosownych działań kontrolnych i zaangażowania dodatkowych zasobów kadrowych. Wysoki Sejmie, N I K stoi na straży uczciwego państwa. Dla sprawnego funkcjonowania państwa niezbędne jest istnienie kompetentnego i niezależnego organu kontroli pilnującego publicznych pieniędzy. Kontrola państwowa sprawowana przez N I K opiera się na jasno określonych kryteriach przejrzystości intencji, rzetelności informacji, apolityczności kontrolerów oraz kolegialności w podejmowaniu kluczowych decyzji. N I K pracuje zgodnie ze światowymi standardami w dziedzinie kontroli państwowej. Prezentując Sejmowi Rzeczypospolitej Polskiej sprawozdanie z działalności Najwyższej Izby Kontroli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jestem przekonany, że dokument ten spełnia wymogi obiektywnej informacji na temat funkcjonowania państwa. Zawarte w nim ustalenia kontroli wskazują kierunki jego usprawnienia. Naszym zadaniem, zgodnie z konstytucją i, proszę Państwa, naszą ustawą, jest poprzez wyniki naszej kontroli wpływać na ulepszenie funkcjonowania organów państwowych i samorządowych. Dziękuję Wysokiej Izbie za możliwość po rocznej przerwie prezentacji sprawozdania z działalności Najwyższej Izby Kontroli. Z tego miejsca dziękuję również kontrolerom Najwyższej Izby Kontroli za wierność złożonemu ślubowaniu i oddanie, oddaną służbę Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję Państwu za uwagę.